Duch Święty, który natchnął ludzi do tego, żeby napisali Boże Słowo, może też natchnąć ludzi do tego, aby zrozumieli Boże Słowo w taki sposób, że czytasz normalny fragment i myślisz sobie wow. Pamiętam, jak kiedyś jeden człowiek, Jose Prado Flores, opowiadał o tym, jak był zbudowany strój kapłański. Już nie pamiętam wszystkiego, ale pamiętam, że on mówi tak, ten strój kapłański kapłana Starego Testamentu był taki, że najcięższe kamienie były na barkach, a najbardziej szlachetny kamień był na sercu. I on mówi tak, to oznacza, że służba Bog- dla Boga może być ciężka, ale jednocześnie to sprawia, że nasze serce staje się szlachetne. I dlaczego o tym mówię? Bo jest drugi fragment, który kiedy go czytam, przez lata to był jakiś tam fragment, okej, Abraham umiera, wysyła swojego wysłańca Eliezera, żeby znalazł mu, że nie jemu, tylko jego synowi Izaakowi, żeby znalazł żonę wśród ludzi z jego pokolenia, plemienia. I on idzie, szuka ten Eliezer. Tak, oczywiście jest wysłany tam z wielbłądami, różne podarunki. No Eliezer ma niełatwe zadanie. Musi pójść i tą kobietę nie tylko przekonać bogactwem, ale jednocześnie rozkochać w tym y, Izaaku, którego ona w życiu nie widziała. I o tym jest dwudziesty czwarty rozdział Księgi Rodzaju. Wybacz, nie będę czytał. Streściłem, zobacz sobie. I co się okazuje? Eliezer, który tutaj jest wysłany, jest symbolem nas, ludzi, którzy mamy głosić Ewangelię. Ponieważ my mamy bardzo podobne zadania. Abraham jest symbolem tutaj Boga Ojca, który posyła nas, ludzi wierzących, do tego, abyśmy rozkochali innych ludzi w Jezusie. I daje nam do tego dary, różne dary. Dar mówienia, dar służby, nadprzyrodzone dary zwane charyzmatami. Do tego, żebyśmy rozkochali ludzi w Jezusie. I teraz to jest ta funkcja, którą miał Eliezer, ten zaufany sługa, tak, Abrahama. To jest to, co mówi Jan Chrzciciel o sobie, że jest przyjacielem oblubieńca, czyli ten, który szedł rozkochiwać w Izaaku, musiał być przyjacielem jego, musiał go na tyle znać, żeby móc tej drugiej osobie opowiedzieć o nim z taką pasją, z takim uczuciem i o takich szczegółach, że tam ta druga osoba będzie też rozkochana w tym, którego jeszcze nie widziała. Mam nadzieję, że nie za bardzo to skomplikowałem, bo tu jest wiele wątków, ale właśnie to jest nasze zadanie. Więc pierwsza rzecz, jeżeli chcemy głosić innym Ewangelię, to potrzebujemy być przyjacielem oblubieńca. Potrzebujemy być tym, który dobrze zna Pana Młodego, czyli dobrze zna Jezusa.
I to nie odbywa się, to nie odbywa się na zasadzie teorii, że znać Jezusa to dobrze o Nim wiedzieć. Jest taka przypowieść wymyślona, ale która bardzo dobrze pokazuje, co to znaczy znać Jezusa. W jakimś tam ateistycznym środowisku, któreś pokolenie ludzi niewierzących, jeden z ludzi nawrócił się na chrześcijaństwo i spotyka swojego przyjaciela i ten przyjaciel mówi, słyszałem, że zostałeś chrześcijaninem. On mówi, tak, zostałem. O, to powiedz, ile miał lat Jezus, jak umarł? On mówi, no nie wiem. A powiedz, czy znasz jego, czy wiesz, kto był jego dziadkiem, babcią, czy znasz jego pokolenia wstecz, czy wiesz, z jakiego rodu pochodzi? On mówi, no wiesz co, też nie za dużo wiem. On mówi, no dobrze, a powiedz ile, bo słyszałem, że czynił cuda, ile dokładnie cudów uczynił? On mówi, też tego nie wiem. I on mówi, wiesz, jak na człowieka, który określa się chrześcijaninem, to bardzo mało wiesz o Jezusie. On mówi, tak, wstydzę się tego i pewnie tą wiedzę nadrobię. Ale to, co wiem, że jeszcze pięć lat temu byłem człowiekiem, który nie widział sensu życia, który pił całymi dniami, który nie dbał o swoją rodzinę, który tracił pracę za pracą, którego dzieci cierpiały, a żona chciała odejść. Ale w momencie, kiedy usłyszałem Ewangelię, że Bóg mnie kocha, kiedy uznałem, że jestem grzesznikiem, kiedy przeprosiłem Go za moje grzechy, kiedy powierzyłem Mu moje życie, zmieniło się. Prosiłem moją żonę i moje dzieci o przebaczenie. Znalazłem pracę, już nie piję. Moja rodzina jest szczęśliwa, kiedy spędzamy razem czas. I to jest wszystko, co wiem o Jezusie. I to jest ta istota. Znać Jezusa to znaczy wiedzieć, że On zmienił moje życie. Znać Jezusa to znaczy mieć z Nim głęboką relację. W pierwszych wiekach chrześcijaństwa, kiedy jednego z już po, pozabiblijnych, ale żyjących w tych bliskich czasach, jednego z ludzi w czasie prześladowań chrześcijan, to był chyba święty Ireneusz, nie wiem, ale miał już osiemdziesiąt parę lat yy, i miano stracić, ponieważ wtedy szukano chrześcijan i każdego, kto deklarował się jako chrześcijanin, zabijano. No ale widząc jego podeszły wiek, zaproponowano mu, słuchaj, może byś, możesz wyprzeć się Jezusa i nie będziesz ginął w tych straszliwych męczarniach, masz już swój wiek, uszanujemy to. A on powiedział, osiemdziesiąt lat mu służę i nigdy mnie nie zawiódł i nie zdradził. Dlaczego ja miałbym zawieść i zdradzić Jego? I właśnie to jest to znać Jezusa. A z drugiej strony musimy pamiętać, że mamy różne dary. I to jest też niebezpieczeństwo. Znam ludzi w służbie, którzy upadli albo ich służby nie poszły we właściwą stronę, ponieważ bardziej koncentrowali swoją tą uwagę ludzi na sobie. Bardziej to oni chcieli być elokwentni, to oni chcieli, żeby ich podziwiano. Mówili wprawdzie o Jezusie i pewnie na początku ich motywacja taka była, ale później, kiedy widzieli podziw w oczach ludzi, kiedy widzieli, jak ludzie są nimi zachwyceni, bo nasze dary zawsze wyprzedzają nasz charakter. I czasami ludzie słysząc, jak przemawiamy, albo słysząc jakieś historie z naszego życia, mają o nas lepsze mniemanie niż jesteśmy. Historie są prawdziwe, nie są kłamstwem, ale nasz charakter musi dopiero uczyć się żeby dotrzeć do poziomu na, naszego daru, tak? Więc to jest druga rzecz. I są ludzie, którzy też próbują zrobić na tym biznes. Taki religijny biznes, tak? Żeby przy okazji sprzedawać, robić. I teraz, żebyście mnie dobrze zrozumieli, nie ma nic złego, jeżeli ktoś wydaje książki chrześcijańskie i je sprzedaje. Nie ma nic złego, jeżeli ktoś prowadzi jakieś sesje i zbiera ofiarę. Wszystko jest w porządku. Jakby niektórzy ludzie żyją ze służby i Bóg do tego wezwał, to Paweł apostoł dużo o tym mówi w swoich listach, na przykład mówi o tym fragmencie ze Starego Testamentu właśnie w kontekście dzisiejszych, dzisiejszego tematu, czyli że Stary Testament dobrze rozumiany w Duchu Świętym może być dla nas cenną wskazówką, gdzie on bierze fragment nie zawiążesz pyska wołowi mucącemu i dwa razy w swoich listach mówi, że Bóg nie o woły się troszczy, ale o ludzi, którzy głoszą Ewangelię, mają prawo z niej żyć. To jest jedna rzecz. Ale druga rzecz, są tacy ludzie i nie będę tych ohydnych rzeczy opisywał, których naprawdę wymuszają na ludziach pieniądze. I to, żebyś tutaj nie myślał o żadnym kościele, to się dzieje w każdym kościele, w każdej opcji kościelnej są tacy ludzie, ponieważ chciwość, nie, denominacja, dana denominacja kościelna wcale nie zatrzymuje chciwości. Chciwość to jest kwestia serca. Więc my, jako ludzie, którym powierzono wielki przywilej znać Jezusa i zanieść Jezusa innym, możemy liczyć na to, że Bóg dał nam dary, możemy użyć tych darów, jakikolwiek, czy to będzie dar wstawiennictwa, czy to będzie dar głoszenia, czy dar miłosierdzia, czy dar uzdrowienia, czy miks różnych darów, po to, żeby innych ludzi rozkochać w Jezusie. Nie zatrzymywać przy sobie, ale rozkochać w Jezusie. I oczywiście, jak wszędzie potrzebujemy mądrości. Kiedy ktoś się nawraca, potrzebuje, żebyśmy się nim zajęli, żeby mógł wzrastać w wierze, ale do momentu, kiedy on sam stanie się na tyle dojrzały, żeby głosić Ewangelię innym i innych prowadzić w wierze. Ojcze, dziękujemy Ci za Twoje słowo. Dziękujemy Ci, że Twoje słowo jest takie piękne, że tyle wspaniałych rzeczy jest ukrytych w Twoim słowie, że one są ze sobą tak powiązane. Dziękujemy Ci za te niektóre fragmenty, które odkryłeś przed naszymi oczami i dziękujemy Ci za tak wielość fragmentów, które jeszcze są do odkrycia. Otwórz nasze duchowe oczy, otwórz nasze duchowe uszy, abyśmy czytając słyszeli Twój głos, abyśmy widzieli Twoje działania, abyśmy się tym zachwycali. W imieniu Jezusa. Amen. A jeżeli chcesz lepiej poznawać Biblię, zapraszam Cię na spotkanie ze Słowem. Więcej informacji w linku poniżej.